Pierwszy etap prac nad nową definicją mobbingu w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zakończył się 27 lutego konferencją podsumowującą początkowe działania podjęte przez ministerstwo. W trakcie tej konferencji podkreślono, że nowo obowiązujące przepisy powinny być przede wszystkim jasne zarówno dla pracowników, jak i pracodawców. Zadeklarowano również, że zmiany stworzą możliwość bardziej precyzyjnego wyróżnienia bezprawnych zachowań w relacjach pracowniczych. Nowelizacja zawierać będzie wyższą kwotę minimalnego zadośćuczynienia dla ofiar mobbingu. Konstrukcje zawarte w projekcie będą ponadto stwarzać nowe możliwości przeciwdziałania mobbingowi przez pracodawcę, dopasowane do ich indywidualnej sytuacji i typu działalności. Pomysłodawcy zmian zapewnili również, że przepisy będą jasno określać odpowiedzialność pracodawców. Szef Państwowej Inspekcji Pracy poinformował również o planie przeprowadzenia szeregu spotkań z pracodawcami w celu opracowania kodeksu dobrych praktyk w zakresie ochrony przed mobbingiem. Następnym krokiem będzie praca nad znowelizowanym tekstem projektu oraz skierowanie go do rozpatrzenia przez Stały Komitet Rady Ministrów, Komisję Prawniczą oraz Radę Ministrów. Projekt po przyjęciu przez rząd trafi do Sejmu. Wobec powyższego kierunek zmian tych należy określić pozytywnie. Uproszczenie definicji mobbingu jest konieczne, gdyż obecna jego forma uniemożliwia skuteczne dochodzenie praw pracowników oraz utrudnia wprowadzenie skutecznych metod przeciwdziałania zjawiskom przejawiającym cechy mobbingu. Istotnym jest przeprowadzenie konsultacji społecznych celem wypracowania dobrych praktyk w zakresie ochrony przed mobbingiem. Powyższe działania mogą doprowadzić do skutecznego uregulowania kwestii mobbingu i zapewnić ochronę pracownikowi. Warto obserwować powyższe prace legislacyjne. O dalszych etapach będziemy Państwa informować.